Cześć. Dzisiaj będę sprawdzał, czy preparat do kompostowania, który powinien przyspieszyć kompostowanie, pozytywnie wpłynął na rozkład takich dwóch pieńków. Na jesieni nagrywałem pierwszą część filmu. Wierciłem otwory i wsypywałem do tych otworów preparat do kompostowania. To konkretnie był preparat od Bioponu. Zobaczymy, co tutaj się wydarzyło. Mam niezbędne narzędzia, żeby przeprowadzić test. Zacznę może najpierw od tego pieńka. On wygląda w nieco gorszym stanie niż ten. Ten wygląda bardziej na zdrowy. Zobaczymy, czy coś tam na dnie spróchniało. No, w niektóry otwór jestem w stanie wbić do końca śrubokręt, a w inny nie. Tutaj widzę, że coś się zaczęło rozkładać. Był tutaj otwór i już nieźle go rozłożyło. Pojawiły się robaczki. Tutaj też zaczyna się kruszyć. Ale ogólnie drewno jest jeszcze mocne. Jeszcze tutaj sprawdźmy. O, tutaj to już widać, że robaczki sobie parlament chyba wybrały. Nie będę nim przeszkadzał, niech sobie rozkładają to drzewo. Także fajnie, fajnie. Coś się dzieje. Zobaczmy, co z drugim pieńkiem. Tutaj sytuacja wygląda podobnie. W niektóre otwory jestem w stanie wbić śrubokręt. Czuję taki w pewnym momencie delikatny opór materii, po czym już mogę się przebić, że tak powiem, na drugą stronę. No i jego to raczej nie ma co tutaj siekierą ruszać. Wygląda dość też solidnie. Też tutaj pojawiły się robaczki, teraz pouciekały.
No to drewno jest jeszcze dość mocne. Zobaczymy bardziej na środku. I tutaj jest podobnie. Czuć taki charakterystyczny zapach grzybni, który zaczął się teraz roznosić z tego drewna, czyli już zaczyna się ono rozkładać. Ale jednoznacznie nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest zasługa preparatu, czy może jednak sił natury. Także to pozostawiam już do waszej subiektywnej oceny. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Cześć!